Doda, 36 litrów, nie kryje, że nudzi się jej w domu podczas przymusowej kwarantanny. Jednak już niedługo się to zmieni. Artystka za pośrednictwem Facebooka oznajmiła fanom, że od przyszłego tygodnia znów wraca do pracy i jest z tego powodu bardzo szczęśliwa. Przez pandemię koronawirusa Doda przez miesiąc była skazana na przebywanie w domu. Czas umilał jej oczywiście mąż, Emil Stępień, 43 litry. Artystka starała się zachęcić fanów do tego, by tak jak ona również pozostali w mieszkaniach. Oczywiście jak na Dodę przystało, gwiazda zadbała o atrakcje dla internautów. Gwiazda podzieliła się z obserwatorami między innymi gorącymi zdjęciami z sesji wykonanej w ogrodzie. Artystka marzyła jednak o chwili, gdy będzie mogła wrócić do pracy i w końcu jej marzenie się spełni. Doda na Facebooku poinformowała fanów, że od poniedziałku znów rozpoczyna pracę nad filmem Dziewczyny z Dubaju. Minął miesiąc, odkąd siedzę w domu. Od poniedziałku nareszcie wracam do pracy nad przygotowaniami do filmu, napisała artystka. Przypomnijmy, że początkiem roku Doda postanowiła zawiesić karierę muzyczną i zająć się realizowaniem swoich pasji, do których należy inaczej. Produkcja filmowa. Rabczewska razem z mężem zajmują się obecnie pracą nad produkcją filmu Dziewczyny z Dubaju. Małżonkowie postanowili podjąć się realizacji kontrowersyjnego tematu związanego z życiem polskich modelek i celebrytek, które dorabiają sobie podczas seks wyjazdów. Piosenkarka twierdzi, że zna kilka znanych dziewczyn, które mają za sobą podobne doświadczenia, dlatego będzie miała informacje z pierwszej ręki, a historie przedstawione w filmie będą wiarygodne. Reżyserem została Maria Sadowska. Gwiazdka, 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 zobacz więcej materiałów wideo.